Cześć, nazywam się Ada Kinowska, jestem wirtualną asystentką i prowadzę stronę Kobiecy Biznes Online. W dzisiejszym odcinku chciałabym nagrać takie małe sprostowanie do tego, jak wyciąć tło ze zdjęcia. Kilka odcinków temu opowiadałam Wam o tym, jak zrobić miniaturę na YouTube i w tym filmie powiedziałam, że trzeba to robić w Photoshopie. I okazuje się, że nie, wcale nie trzeba, dlatego że jest narzędzie, dzięki któremu możemy tylko wgrywając zdjęcie do przeglądarki, możemy wyciąć tło. I wydaje mi się, że to jest super rozwiązanie, dużo szybsze, nie będziemy musieli klikać tych wszystkich rzeczy, łączyć tych wszystkich kropeczek w Photoshopie i do tego wszystkiego nie potrzebujemy Photoshopa. No i Photoshop za Photoshop trzeba płacić, a to narzędzie jest bezpłatne. Także kolejne bezpłatne narzędzie dla Was. Przejdziemy teraz na ekran mojego komputera, gdzie pokażę Wam, jaka to strona, jak to zrobić i jak to wygląda. Dosłownie minutę to trwa i będziecie mieli piękne zdjęcie do na przykład swojej miniaturki na YouTube.
Która się nazywa Remove Background, to jest skrót BG, czyli remove.bg i po prostu ładujemy zdjęcie, z którego chcemy usunąć to tło. Ok, i mamy z loga wycięte po prostu tło. I pobieramy. Jeżeli chcemy jakby większe niż 500 na 500, to musimy sobie założyć bezpłatne konto i już. To jest, jak widzicie, 3 sekundy, czyli to, co pokazywałam w Photoshopie, jest jednak <laughs> złym pomysłem, bo to trwało dosłownie 3 sekundy, więc to nam bardzo ułatwia. A drugi sposób, bardzo fajny dla tych z Was, którzy chcą albo mają możliwość skorzystania z tej bezpłatnej, wypróbowania tej płatnej wersji bezpłatnie przez miesiąc, to możemy to zrobić równie dobrze w Canvie. Wybieramy sobie zdjęcie. Ok, wybieramy sobie zdjęcie i naciskamy na nie, bierzemy efekty i usuwamy tło. I już mamy pięknie usunięte tło ze zdjęcia.
Ok, mam nadzieję, że to narzędzie Wam się podoba, a film okazał się dla Was przydatny. Jeśli tak, proszę zostawcie mi jakiś znak, czyli komentarz, łapkę w górę bądź subskrypcję i widzimy się już jutro w kolejnym filmie.